Ludzie mnie bardzo wspierają, ponieważ widzą realną zmianę.
Sylwia, Mikołaj, jak się czujecie po pierwszym występie?
Teraz już lepiej.
Teraz już super, teraz już super. Odpływa ten stres, który się gromadził już od samego rana, jak tutaj byliśmy, bo w- widzieliśmy tą salę cały czas e, przygotowaną i no ja byłem od dwunastej już napięty, tak jakbym tańczył za chwilę. E, I nie ukrywam, że wejście na, na salę podczas live'a było strasznie stresujące. Nie czułem rąk, nie czułem nóg, ale czułem głowę. Wiedziałem, że co mam zrobić, e, skupiałem się tak jak zawsze nie na stresie, a na tym, co mam następnego do zrobienia. I no, wykonałem to tak jak na treningach. Wydaje mi się, nic lepiej, nic gorzej i takie było też nasze założenie.
No ja powiem ci szczerze, że byłem na ramówce Polsatu i widziałem wasz występ i tak powiedziałem, kurczę, no ta Sylwia szybko odpadnie, a fajnie tańczy. A dzisiaj naprawdę dałeś radę.
Sylwia wymiata, to w ogóle no nie ma o czym mówić, no tańczy, no gwiazda taka, że no ja jak tańczyłem, to nie mogłem oderwać od niej wzroku. Mówię, nie skupiaj się na niej, tylko myśl o sobie, żebyś nie popełnił błędu.
Na sobie, Ricky Martin.
Ale bardzo, bardzo nam miło, że no mam nadzieję, że się podobało, no. Mam nadzieję, że się podobało, starałem się bardzo.
Tak, stawiamy na to, żeby tańczyć ze sobą. E, Wiemy doskonale, Mikołaj tańczy od miesiąca tak naprawdę i nie nauczymy, nie przeskoczymy pewnych lat tańca i tej praktyki turniejowej czy parkietowej, e, więc na pewno chcemy po prostu tańczyć ze sobą, mieć z tego jak największy fan, a ja po prostu chcę w przyszłości z Mikołajem móc iść potańczyć.
Au.
Do jakiego klubu?
No do takiego, żeby było miejsce, nie?
Czyli dzisiaj na after idziecie.
Na pewno na chwilę zajrzymy.
Idziemy, oczywiście.
Dobra, to w takim razie jeszcze, y, Sylwia, do ciebie pytanie, bo nie wiem, ile jest w tym prawdy. Podobno, kiedy dostałaś propozycję wzięcia udziału w tym programie, to się przestraszyłaś. Powiedziałaś sobie, że kurczę, nie wiem, czy to zrobić, bo dawno nie tańczyłam.
Yy, hmm, nie wiem skąd te plotki. Nie ukrywam, że...
Ale to jest plotek, dobra?
Plotek. <laughs> e, e, znaczy nie tańczyłam turniejowo w sumie półtora roku.
Nie wymyśliłem, drodzy państwo, niczego.
E, nie tańczyłam też pół roku, ponieważ byłam na Wyspie Miłości i również wykon tam e, był dla mnie trudny kondycyjnie. Pamiętam, że te trzy i pół minuty...
I stresujący.
Tak, trzy, musiałam się kitrać na bokach i szykować choreografię, żeby nikt nie wiedział. Trzy i pół minuty tańca byłam wypluta.
Tak było.
I tak, bałam się kondycyjnie, że nie podołam, ale e, siłownia zrobiła swoje, miesiąc treningów zrobił swoje, udało się e, kilka kilogramów zrzucić.
Wrzutka. A, chwal się.
E, to mi zawsze też mówił trener, że zrzucisz pięć kilo i wyobraź sobie, że tańczysz bez tego baniaka pięciolitrowego wody. I, i to jest prawda, powiem e, szczerze, że o wiele łatwiej mi się tańczy.
Ja ci jeszcze powiem, wam powiem coś takiego odnośnie utraty właśnie wagi, że tak jak w niedzielę artykuły się bardzo słabo klikają, bo ludzie, wiecie, jednak idą na spacerek, jest jeszcze ładna pogoda, ostatnio tak było. Twój artykuł o tobie, że schudłaś chyba osiem kilogramów tam było, klikał się najlepiej.
Tak. O, bardzo mi miło, bardzo się cieszę i ludzie mnie bardzo wspierają, ponieważ widzą realną zmianę. I naprawdę starałam się i cieszę się, że, że ludzie to doceniają.
Mikołaj ci robi śniadania?
E, nie, ja, ja robię śniadanka, ale oboje staramy się jeść podobne e, posiłeczki.
Przynosi produkty.
No tak, oboje jesteście sportowcami, więc fit posiłki muszą być.
Uzupełniamy. Dokładnie tak.
Jak najbardziej.
No to w takim razie udanych treningów w najbliższym tygodniu i obyście nie odpadli w tej...
Dziękujemy ci.
Oj tak,
Żebyście nie byli w tej dwójce.
No będziemy się starać, trzymajcie kciuki.
trzymajcie kciuki mocno.
Tak, będziemy się starać te moje bioderka rozruszać ASAP, jak to się mówi.